Moi drodzy, jesteśmy dokładnie w tym samym momencie, co ostatni utwór, ostatni film, który zobaczyliśmy od Gramy na Maxa, dokładnie w tym samym miejscu nawet trzeba przyznać, ponieważ pojawił się bardzo ciekawy temat ostatnio na naszej stronie internetowej na gramynamaxa.pl pod ostatnią audycją. Bardzo głośno mówiłem, że The Last of Us to jest gra nie tylko najlepsza gra tej generacji, ale w ogóle najlepsza gra ever. Między innymi Zdenio, między innymi Bioter napisali pod spodem, że nie ma sensu w ogóle mówić w tym momencie jeszcze o grze generacji, ponieważ tych gier bardzo dobrych, rewelacyjnych i kultowych podczas właśnie tej obecnej generacji było tak dużo, że w ogóle ciężko jest przyznać konkretnej grze miano gry tej generacji. No a poza tym, dodał Bioter, na przykład takie Super Mario Galaxy, które uwielbiamy, też daliśmy mu maksymalną ocenę, w ogólnym rankingu zebrało tak dużo świetnych not, że być może to jest właśnie najlepsza gra mijającej już generacji, więc porozmawiajmy trochę na ten temat i liczymy oczywiście na wasze komentarze pod tym filmem. Krystian, ty grasz w obecną generację od samego jej początku, prawda?
Dokładnie, od samego początku i tutaj to, co powiedziałeś, czy gra, można powiedzieć, że jakaś gra jest najlepszą grą generacji? Według mnie tak, ale nie można patrzeć na matematyczne wyliczanki, które są średnia na Metacritic 96 ze 138 recenzji. Nie, to nie tak powinno się patrzeć. Każdy może mieć subiektywnie swoją grę generacji. Jak na to patrzeć? Ja na przykład w tym momencie powiedziałbym, że jest to Heavy Rain. Czy dla was to jest dobra gra, może to jest dla was beznadziejna gra? To już nieważne. Dla mnie to jest świetna gra, którą w tym momencie mógłbym powiedzieć, że jest grą generacji.
Well, there's my card, in case you change your mind.
Dlaczego? Dlatego, że wspominam ją naprawdę od 3 lata temu wyszło Heavy Rain, tak?
Don't bother, Mr. Shelby.
Nie wiem.
3 lata temu mieliśmy premierę Heavy Rain, a ja do tej gry już wróciłem dwa razy, chociaż tam mówili twórcy, że lepiej tego nie robić, no ale to już whatever, tam okej, ja wróciłem.
I'm all out, back of this store.
No chodzi o to, że mam dobre wspomnienia z tą grą. Ciągle jak ktoś mnie pyta, jaką grę bym polecił obecnej generacji i w ogóle jaką grę bym polecił na konsolę jako starter, to mówię, będzie to Heavy Rain, dlatego, że będziesz z tą grą miał wspomnienia do końca życia, będziesz miał super wybory moralne, które naprawdę czasami złapią cię za serce i będziesz miał padaczkę momentami, co tu zrobić, Boże. I właśnie to kocham w grach. Owszem, Super Mario Galaxy takich wyborów moralnych nie będzie miało, ale to nie znaczy, że jest to gra słaba. Nie, czy dla niektórych to może być gra generacji?
Are you looking for something in particular?
Oczywiście, że tak. Kto czego oczekuje od gier? Tutaj powinniśmy sobie takie pytanie zadać. Jeżeli ktoś oczekuje wyborów moralnych, super fabuły, rewelacyjnej grafiki, no to inną grą generacji będzie niż dla osoby, która oczekuje po prostu świetnego gameplayu, jaki możemy znaleźć w Super Mario Galaxy.
Give me what you got in the register.
Ależ on się rozgadał. Mam nadzieję, że wy tak się rozgadacie także w komentarzach pod tym filmikiem.
Na przykład porównajmy to Super Mario Galaxy do tego, co się działo z Super Smash Bros. Brawl na Nintendo Wii. Ta gra dostała magiczne 40 na 40 od kultowego Famitsu, ale czy to będzie oznaczało, że to będzie gra generacji dla mnie? Ja nawet nie potrafię grać w to dziwadło, bo jest dla mnie tak dziwne i tak ma pokopane sterowanie, a mimo wszystko niektórzy twierdzą w tym momencie, że to jest najlepsza gra, w jaką grali, bo właśnie tego oczekują. Ciekawe, czego wy oczekujecie po danej grze. Dla mnie The Last of Us spełniło wszystkie moje oczekiwania. Nawet z Mateuszem na Facebooku, chyba nawet dzisiaj kłóciliśmy się na ten temat, że Mateusz, który w tym momencie trzyma oczywiście kamerę, że gra jest trochę sztampowa, fabuła jest do bólu przewidywalna. Dla mnie zupełnie taka nie była. Do końca nie wiedziałem, jak gra się skończy. Mnóstwo zaskoczeń, które zobaczyłem w międzyczasie, to było super. A Krystian, gry numer 2, numer 3, 4 i tak dalej, tej generacji właśnie?
Wiesz co, to jest bardzo ciężkie pytanie. Właśnie tą grę numer 1 na ten moment, wydaje mi się, że mogę wskazać, tak jak powiedziałem, Heavy Rain.
Ale nie w kolejności, niekoniecznie w kolejności, po prostu takie, które na pewno zapamiętasz i które jak w dym polecisz komuś, kto powie, kupuję właśnie PS3, Xboxa 360, Nintendo Wii. Trochę to wrażliwy temat. <laughs> Co byś polecił?
Z pewnością będzie to Uncharted, druga część. To właśnie Uncharted 2 i Heavy Rain to są dwie gry, dla których kupiłem PlayStation. Jeszcze rok przed ich premierą. I tutaj też nawiążę do tego, co ty powiedziałeś i warto to powiedzieć. Kto jakie ma oczekiwania przed danym tytułem. Jeżeli na coś się nastawimy, mamy oczekiwania super w ogóle, że ta gra będzie najlepsza z najlepszych, one się spełnią, no to wtedy naprawdę jest świetnie. Ale są też gry, od których nie oczekujemy za dużo, a okazują się genialnymi tytułami. Na przykład tak tutaj, co prawda nie jest to tytuł generacji, nawet nie będzie w pierwszej dwudziestce, ale ostatnio zagrywam się w Sleeping Dogs i nie oczekiwałem nic wielkiego od tego tytułu, a że znalazł się w ofercie PlayStation Plus, zagrałem, okazało się, że jest naprawdę świetny fabularnie, a takich gier, których ciężko byłoby mi teraz wymienić, bo ograło się podczas tej generacji, oj dużo, na pewno dużo gier, było naprawdę sporo, gdzie myślałem, to do recenzji biorę, no muszę zrecenzować, więc pewnie okaże się jakaś beznadziejna, no ale trzeba, okazywała się super. I to też jest fajne w grach, że gry, które początkowo nic tak nie pokazują z sobą, albo my nic w nich nie widzimy, to też warto zaznaczyć, okazują się świetnymi tytułami i to jest kolejny taki współczynnik, który można wymieniać przy najlepszych grach, grach generacji, co niestety jest to trudny temat i nawet dla nas to naprawdę ciężko powiedzieć, że mam 20 tytułów w tej generacji. Jeden mam, resztę mam tak rozrzuconych.
No właśnie, bo chyba o grze generacji możemy mówić wtedy, kiedy generacja dana się kończy. Ta właśnie ma swój zmierzch, świt, zmierzch. No już się kończy <laughs> generalnie, więc chyba to jest ten moment, kiedy możemy stwierdzić, że na przykład The Last of Us jest grą generacji, Super Smash Bros. Brawl czy różnego rodzaju inne tytuły. Dla mnie takim największym zaskoczeniem tej generacji, jednym z największych, na pewno była taka gra, o której na pewno w tym momencie nie pamiętacie. Nazywa się Bourne's Conspiracy. Gra o agencie Bourne, który Zresztą to, co się dzieje w grze, to możecie obejrzeć i posłuchać w naszych recenzjach, ale kiedy włożyłem płytkę z grą do konsoli, pomyślałem, o to jest zajebiste. Czemu ja nic nie wiedziałem na temat tej gry? Myślałem, że to będzie kolejna gra na podstawie filmu, a to jest świetne dopełnienie i naprawdę dobry tytuł, do tej pory polecam. Numery 2, 3, 4 na pewno pierwszy Bioshock. Gra, której nie znałem przed jej premierą, a pamiętam, że zaraz po targach, jeszcze w Lipsku, dawno, dawno temu, chyba w Lipsku, tak mi się wydaje, tak.
Muszę ci wyrwać na chwilę mikrofon. Nie wiem, dlaczego zapomniałem o Bioshocku, naprawdę.
No właśnie, kiedy mieliśmy okazję jeszcze z Marcinem Skałą akurat po dużej ilości wódki, pozdrowienie dla Kaliego, u niego właśnie nocować we Wrocławiu i kiedy po raz pierwszy widzieliśmy właśnie Bioshocka w akcji, no to ja wtedy zakochałem się po prostu w tym tytule i kiedy już go złapałem w ręce, powiedziałem tak, to jest mój piedestał. Ciężko było go zbić, potem kilka jeszcze tytułów typu Heavy Rain, ale jednak The Last of Us, no to jest mistrzostwo świata. Jakie jest wasze mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o grę obecnej generacji? Czekamy na wasze komentarze i napiszcie przede wszystkim, czy mamy już prawo do mówienia o najlepszej grze generacji, jak przed nami jeszcze The Watch Dogs, Beyond i GTA 5? To są chyba tylko takie trzy tytuły, które mogą z piedestału zrzucić The Last of Us, Bioshocka, Bioshocka Infinite czy Heavy Rain na przykład.
Ja sądzę, że jak się cofam tak do przeszłości, było wiele
Ale pokaż, jak się cofasz do przyszłości.
Oj tak, o tak, troszkę, o tak.
Okej.
Pojawiało się wiele tytułów, które były uznawane za jedne z najlepszych właśnie pod koniec generacji, więc ja czekam na te najbliższe kilka miesięcy właśnie na Watch Dogs, na Beyond Two Souls i na GTA 5. Oj, będzie się działo jeszcze, generacja się kończy, ale nie kończy się w słabym stylu na pewno.
No i jeszcze FIFA 14. Taki żart na koniec. Trzymajcie się, to było Gramy na Maxa, czekamy na wasze komentarze, mnóstwo pytań zadaliśmy wam podczas tego filmu, no i mamy nadzieję, że będziecie z nami. Pamiętajcie, że przez wakacje gramy na Maxa w każdą środę o 19:00 na 98,2 FM, jak jesteście w Lublinie, a na www.centrum.fm, jeżeli gdzieś jesteście przed komputerami. A oglądacie nas na YouTubie lub na naszym portalu, więc na pewno przed komputerami jesteście. Krystian Szaras, Paweł Typiak, to było Gramy na Maxa. Do zobaczenia!